Nowiuśkie świece, dwie sztuki. Freewind ma święto. Układam trochę syfu, oby nie wpadło. Więc muszę, muszę wkręcać, bo inaczej to zatkać dziurę. Okej. Jakiś numer mi dzwonił i mi przerwał filmik. Bandyci. Nowe partsy zawsze cieszą. Okej. Jakieś S M S-y. Chyba paczka do InPostu przyszła. Zamówiłem wejście U S B do ładowarki. Także póki wszystko zdjęte, to sobie to założę. Także będzie mieć dwa wejścia U S B. Mocowanie do telefonu jest. To będzie mógł się ładować podczas jazdy. Będzie prawdziwy adventure. Cyk. O kurde. Atakują mnie. Okej.
W kolejności mam nadzieję, że nie pomyliłem. Ale chyba nie. Po długości kabla widać, gdzie co ma iść. Ok. Siedzi. Siedzi. Nie, to tak. Nie, siedzi. Lepiej nie będzie. Ok. Muszę membranę przełożyć z tej przepustnicy do, do, do tej drugiej nowej, bo mi pękło mocowanie. No to niestety zjebałem. Czy popsułem. Jeszcze sprężynkę zgubiłem. Tutaj dostałem. Pan mi przysłał swoją od tej przepustnicy. No tu już wszystko si. No iglice są ustawione w połowie. Także mogę to składać. Jeden, jeden, jeden gaźnik jest złożony, jedna część. Teraz tylko ta druga. Wyczyszczone, przedmuchane. Można to... Otóż mam poskręcone, tylko mi została ta góra i ten zaworek. Ok. No iglice są ustawione w połowie. Także mogę to składać. Jeden, jeden, jeden gaźnik jest złożony, jedna część. Teraz tylko ta druga. Wyczyszczone, przedmuchane. Można to... Otóż mam poskręcone, tylko mi została ta góra i ten zaworek. Ok. Żeby wyjąć obudowę filtra, muszę zdemontować nadkole, znaczy błotnik, a żeby błotnik wyjąć, muszę wydech ściągnąć, bo mi tu, bo mi tu haczy w jednym miejscu. Nic. Jak trzeba, to trzeba. Czekajcie, muszę tu trafić. No to muszę pozostać. Dobra, trzeba odkręcać set, bo tam już jest jedna śruba. Ja to muszę dwie ręce mieć. Dobra, musiałem zdjąć, odkręcić set, bo to już jest jedna śruba, której nie zauważyłem.
Kurde, ale nagrywam. A może wystarczy, że go opuszczę. Bez wyciągania. No, chyba, chyba chcę wyjść. On się wychodzi. O kurde, wyszedł. Okay. Teraz by się jakiś dominator przydał od razu. Do tego. No to teraz będziemy tego obudowę łatwiej wyjąć. Jak sobie to podchylam. A obudowa nowa przylazła. O. Chodź tu do wuja. O, jest obudowa nowa. Znaczy używana, ale jest cała. Mocowanie jest całe, już to odkręcałem, sprawdzałem. Także działam dalej. Także obudowa wyjęta, ale żeby wyjąć to musiałem go trochę porozbierać. Cały zadupek, wydech. Instalację troszeczkę na bok dać i ośkę od koła, żeby go ją obniżyć koła. Nie szło wyjąć, ale w końcu się udało. Także stary, połamany. A tu, tu jest ten dobry. Opona stara.